Siemanero, siemandero. Oto ja. Oto śniadanie. Dzisiaj sam się zdziwi, bo ostatnie 2 dni go zabierałem na jedzenie. On tak jakby trochę nieprzyzwyczajony chyba do kupywania sobie jedzenia. Prosiłem go, żeby... Co mówię, nie jesz nic w poniedziałek? Nie jesz nic we wtorek? Możliwe, że jak u tych ludzi pracował, oni dawali mu jedzenie, to <laughs> wjechał na takim samym patencie do mnie. Ja nie mam nic przeciwko ogólnie, nie? No ale jak ja dostałem teraz jedzenie, ja tego nie wciągnę, bo jadłem już śniadanie, to będzie ciężko. Dobra, słuchajcie. Nie takie rzeczy rano, nie o to chodzi. Śniadanie dostałem, to jest bardzo fajne. Poza tym do roboty jadę, super. Trzeci dzień tego projektu, super. Dzisiaj powstanie tam ścianka, super. Elektryk ma być dzisiaj przyjechać. Nie wiem, co będzie robił, czy będzie robił, czy jak. Jaki jest plan Mr. Elektryka, ale się dowiemy, jak przyjedzie. Także działamy. Tam on musi zobaczyć też wszystko, nie? Więc zobaczymy, no. Będzie działał. Nie ma wyjścia. Sąsiadka buty zostawiła przed domem. Całą noc stały. Zapomniała o nich. Powiem wam tak. Znaczy wczoraj, kto nie zna tej historii, to proszę sobie cofnąć odcinek, bo ciekawa historia. I tyle. Poza tym jest piękna pogoda. Bardzo mi się podoba. Ja lubię, jak słoneczko świeci. Uwierzcie mi, ja to jest, w ogóle jestem innym człowiekiem od razu, nie? Jak jest tak ponuro, deszczowo, tak jak wczoraj, to ja normalnie nie miałem siły już, nie? Ja mówię, nie, wolę do domu jechać. Tak robiłem, bo robiłem, nie chciało mi się. <laughs> Także, no masakra to jest jakaś, nie? Dzisiaj jest super. Cudownie. Także dzisiaj w planach, słuchajcie, jest puścić trochę kabli, postawić ściankę najpierw, puścić trochę kabli docelowo, żeby one już były tam, gdzie mają być.
Założymy chyba duży trunking. Albo przetniemy tą ścianę ostatecznie, zobaczymy, kurde, no zdecydujemy. Choć z drugiej strony tam wszystko dołem będzie szło, to nie ma to do końca sensu. Więc puścimy wszystkie kable dołem w trunkingu za szafkami. One będą na wysokości nóżek, to nie będzie to przeszkadzało. Także tam będą wszystkie kable dochodziły do urządzeń elektrycznych, tak jak mówiłem wczoraj. Zostawiliśmy ściankę wczoraj otwartą, bo zdjęliśmy tą ściankę, która grodziła kuchnię i pokój. I słuchajcie, i nie wiem, czy dzisiaj klienci będą, czy ich nie będzie, ale chciałem im zaproponować, żeby pomyśleli o tym, że może nie trzeba ścianki, może zrobimy open plan, może zablokujemy te drzwi. Zgłupieją po prostu, nie? Stwierdziliśmy z samym, że namieszamy im trochę w głowach, że damy im szansę na przemyślenie, na zmianę decyzji. Bo w tym momencie to była taka kuchnia oddzielnie. Wiecie, jest tam mała zmiana, bo już nie będzie przejścia z kuchni do pokoju, nie będzie szklanej ściany. W ogóle ta szklana ściana to takie, no to taki stary styl. Po prostu było zrobione po to też, żeby więcej światła wpadało do tego pokoju. Teraz tego światła już tam nie będzie, będzie to taka pełna ściana, dlatego zrobimy więcej spotlightów z sufitu, żeby to miało ręce i nogi, żeby wiecie, tego światła tam nie zabrakło, nie? Ale jak otworzyliśmy tą ścianę wczoraj, to stwierdziliśmy, że dobrą opcją by było pokazanie im, jak dużo przestrzeni jest teraz. Może ludzie przemyślą, zmienią swoje podejście do tej kuchni, wiecie. Mają szansę, można użyć dosłownie wszystkie te meble, które są, bez jakiegoś większego problemu. To, co jest na tym zagięciu, na tej ściance nowej, można by było spokojnie przełożyć na lewą stronę i job done. Nie trzeba niczego dokupywać. Wszystko, wiecie, wszystko tak jak jest w planach, tylko po prostu ułożyć tą kuchnię trochę inaczej. Zobaczymy, jak ta rozmowa dzisiaj przebiegnie, słuchajcie. Czy od razu będzie takie kategoryczne nie, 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 ścianka? <laughs> Czy może, wiesz co, Rafał? Także zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. Także lecimy. Ja wam życzę miłego dnia, wieczoru i poranka, także czekajcie na update. Pokażę wam za chwilę, co tam działamy. Let's go. Siemano. Siemano, robaczki.
Did you say hello to your neighbour?
To my neighbor? Oh, not today. I was afraid a little bit, but she left her shoes overnight. Oh.
In the morning the shoes was still there and the door wasn't really shut. And I'm afraid if I will go there and try to shut the door and say, are you okay?
She'll say, you've been here all day.
Yes, that's the problem. So I'm not really trying to do anything. I watch.
Za chwilę prąd włączyć. Masz jakieś kosteczki może nie?
Kosteczki? W skrzynce mam.
No te.
No dobrze.
To ci przyniosę.
Dobra. Słuchajcie, jest taka akcja, że elektryk już nam wyłącza prąd, już mnie denerwuje. Już nie mamy czym robić. <laughs> Już znowu popsuł wszystko. Słuchajcie, to musi powstać ścianka, nie? Więc zanim to zrobimy, musimy rozmierzyć, czy na pewno mamy wystarczająco miejsca w tym pomieszczeniu. Jest to mały projekt, więc musimy się tutaj godzić się ze wszystkim. Mamy tu plany. Klienci przykrywali nam kanapy. Wymiar, który bazowała firma, to jest 239. 2, 3, 2. Co tu jest napisane? Boże, jedziemy, Rafał. 2, 5, 3, 9. Co nie? I to jest nasze minimum, bo tu jest umieszczony space, tak jak widzicie, i tu jest umieszczony space. Musimy sprawdzić, czy na pewno oni dobrze to rozmierzyli, że to się mieści w drzwiach, a to będzie mieściło się w całym pomieszczeniu po postawieniu ścianki, więc dla nas to jest super priorytet, nie? Żeby to sprawdzić. Więc teraz zajmiemy się tym, ustawimy pierwszego joista i lecimy. Siemano Bołaski. Słuchajcie, elektryk był, zrobiliśmy plany, co i jak. Loginsy wkładamy do nowej ścianki, bo jak pamiętacie, ta stara ścianka to była przykręcona tylko do płyty gipsowej. Więc zawsze dwie śruby po obu stronach. Zawsze dwie śruby po obu stronach. Wtedy macie pewność, że drewno będzie trzymało i nie skręci się, bo jak będzie wysychało, bo na pewno tam trochę wody zawsze jest. A jak już zamkniemy, to wyschnie w którymś momencie. Więc zostało nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery loginsy. Wrzucamy później taką belkę jak tutaj dołem. Ta została już przykręcona. Membrana oczywiście podłożona, bo mamy tutaj posadzkę cementową, żeby to nie piło bezpośrednio, więc od razu poszła izolacja. No i co? I wrzucimy tego. Z automatu te loginsy nam tu zrobią, wiecie, moc.
I później tylko już joisty, nie? Więc skręcimy to, pojedziemy po płytę, przykręcimy płytę i będzie można przerzucić kable. Elektryk tutaj zrobił nam małą, szybką instalację. To już jest początek naszych spotlightów. Tu mamy heat detektor. Oczywiście w tej kuchni nic takiego nie było, więc poprosiłem go od razu, żeby nam to też założył. Skrzynka będzie wymieniona, będzie nowy kabel puszczony cały bezpośrednio od głównego bezpiecznika do skrzynki. Skrzynka wymieniona, także będzie elegancko. Lecimy z tym. Idzie joist. Dobra. Słuchajcie, mamy loginsy poprzykręcane. Ups. Ciasno się robi. Także poszedł laser. Słuchajcie, tak jak widzicie tą zieloną linię, to jest właśnie laser. Pięknie ustawiony po obu stronach, sprawdzone. Sprawdziliśmy, czy wszystko nam gra. Teraz to już się przesunął ogólnie. I przykręcamy. Pozaznaczałem sobie linię. Zielony, powiem Wam, że dobrze robi robotę. Zielony kolor chyba najlepszy, jeżeli chodzi o pracę. Także przykręcamy i lecimy dalej. Dobra, małe planowanie, słuchajcie. Już jest wszystko przykręcone, nawet te joisty już są przyczepione do ściany. Przykręcone ładnie. Tutaj to nawet podkleiłem tego, bo ta ściana tam z tyłu pływała, więc aby uniknąć jakiegoś, wiecie, ruchu później, bo te śruby mogą puścić albo stworzyć jakiś mały ruch, to podkleiłem, ścisnąłem, job done. Co? Zaczynamy od tego joista i od tego joista. Dlaczego? Ponieważ tu będzie ta ostatnia szafka z piekarnikiem i tam jest miejsce nad tą szafką na wszystkie bezpieczniki. Więc aby uniknąć nagle, wiecie, joista po środku tej szafki, to zaczynam właśnie od końca tego miejsca, gdzie będzie ostatni tower. I tu będzie joist. Później następny będzie i następny, i następny. W tym przypadku tutaj damy co 60 cm te dwa joisty. Tu jeszcze nie wiem, czy będę kontynuował co 60, czy nie, ale mi się wydaje, że co 60 to spokojnie wystarczy. To nie jest duża ściana. Jest 2x4. Będą dwie płyty, kilka loginsów, także to nigdzie nie ucieknie. I będzie krótka ścianka ostatecznie na końcu, więc tu ewentualnie damy co 40, ale tu za szafkami już kombinować nie będę. Także będę musiał jeszcze tylko rozmierzyć, gdzie będzie dodatkowy joist z górą na te szafki ścienne, żeby mieć łatwiej przykręcić, nie szukać, nie kręcić do płyty, wiecie, o co chodzi. Także jeszcze na koniec złapiemy wysokość i określę, gdzie mam wstawić belkę na płasko na wysokości do montażu tych wszystkich szafek. I tyle w temacie. Także kończymy to jak najszybciej. Sam tnie mi joisty. Radzi sobie, ale uczy się, bo on nie miał do czynienia z piłą. Więc potniemy, przykręcimy, jedziemy po płytę.
Także tutaj, słuchajcie, dałem co 40 i w tej pozostałej części też dam co 40.
That's all the wood, we're one short.
And we have the off gas, yes?
Yeah.
For logins.
Yeah. Yeah, we need one more.
So we'll do logins in one position. So how many we have? Two, exactly.
Two.
So, no.
No, we need one more.
Ah, one more, yes.
Yeah.
One, two, so we need to get one more. So when I will go for the plasterboard, so now we can just prep the logins.
That's more, yeah. Yeah.
Okay. Logins, logins, tape measure. So we can start approximately, yes.
So they should all be the same size.
So 30 and a half, because those been measured different, those two, and this one will be different, then this one will be different, and those two will be the same.
Right.
So physically you need to measure 30, 30 and 7 mil.
Right.
30, just one, because the rest will do the plasterboard.
How many? Just one, yeah? Okay.
Okay, they're not long, so one is perfect. So we'll do one all the way, halfway.
30 and so 30 and 7 for that one, and then this one will be, yeah.
You need to do one by one, because when you screw, they may change, yes.
Oh, because it change it. So 30.7.
Okay? 30 centimeters and 7 mil.
Yeah.
Okej, dobra, słuchajcie, czyli mamy to. Widzicie? I tak ścianka będzie wyglądała. Także ciach, ciach, ciach. Te dwa były naszym środkowym panelem. Ze względu na te wszystkie instalacje. Tu pójdą dwa loginsy pewnie i tam już po jednym, bo tutaj joist jest blisko, tu joist jest bliżej, tak jak widzicie, wszystko pod laser, żeby to później nam było łatwiej kręcić płyty. Dwa joisty, nie wiem, jak ja to policzyłem, ale jeden za mało. Więc, aha, bo przez te odległości mi się by tak wydaje. Nie, tak czy siak jeden za mało. Nieważne, jeden dokupimy. Więc teraz wstawiam tu, wstawiam tu i tego dokupimy. Słuchajcie, zabrakło joista, to już wiecie. Tu przykręciłem tego pierwszego loginsa. Będą szły na jednym poziomie do końca, ale robimy sobie przerwę. Zrobimy przerwę, przykręcimy te trzy sztuki i zaczniemy przerzucać kable.
Let's go. Dobra, szybka akcja, bo plasterboardy wzięliśmy z Travisa, jednego Joyce'a. Uważaj, Rafał. Idę szybko do Tool Station po puszki, żeby już były na miejscu. I tak przy okazji zastanawiamy się, co tam się stało, bo już ponad rok ta buda jest wybudowana, stoi pusta. Kiedyś to miała być chyba jakaś restauracja zrobiona i tak dalej. Ale nawet parking jest ogromny, przeznaczony. Słuchajcie, i biznes umarł od razu. Robota skończona i nigdy restauracja nie została otwarta. Ani jednego dnia. Zapomniał, <laughs> zapomniał. Ciekawe co, po co idzie? Po co idzie? Wiem, po co idzie, po specjalny nóż. <laughs> I knew it, I knew it. O, jak to skrzypi, słyszycie tam u góry? Słuchajcie, więc ścianka wjeżdża, już kręcę drugą, zaraz trzecia wjedzie. Właśnie przyjechał pan od internetu, więc będzie rzucał tu mi kabel. Tam mu przewierciłem Joyce'a, już mu pomogłem. Słuchajcie, oni na samym początku się pokłócili tutaj prawie. <laughs> Doszło do dramatu, słuchajcie. Ten gadał i tamten gadał, nie? Jeden drugiemu przerywał, nie? <laughs> Jakieś nieporozumienie po prostu. I think we're done for today.
Yeah.
Okay, just to... A? Zobaczcie, co się dzieje. Kable zostały wpuszczone jeszcze na koniec, czyli ring. To jest tylko tak temporary, bo on idzie w tamtą stronę. Ale tu będzie gniazdko na światła nadszafkowe. Gniazdko nadszafkowe, więc musi tu być. Ring, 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 ring. I tu jest kabel już przygotowany do przerzucenia, tam jest przewiercone. Więc jutro będzie mocowanie wszystkich puszek. Także zanim elektryk przyjedzie, to on będzie miał wszystko pokończone. Będzie mógł się bawić, słuchajcie. Także my sprzątamy, ten serek pan przyszedł, podłączył kabel, słuchajcie, jaka tu akcja była, nie? Oni się nie mogli dogadać. Jeden drugiemu przerywał na samym początku. Ja myślałem, że za chwilę dojdzie do awantury, nie? Ale nic. My zrobili swoje. Sam, thank you very much. We need to just tidy up and we're free to go.
Cool.
So, I think we managed to do this what we planned in the morning. What do you think? Huh?
Yeah.
It's okay. Okay. Także pożegnamy się w aucie. Let's go.
What about tomorrow?
What about tomorrow?
What do we do tomorrow?
We will run the cables. When we complete with the cables, we'll cover the other side and the ceiling. Tomorrow finish. What do you think?
Huh?
Tomorrow finish.
Yeah, the whole thing, yeah, definitely. In one go, yeah.
Tomorrow finish.
Piece of cake. Today.
<laughs> Dobra, oni sobie gadają, a ja wam powiem, spadamy stąd. I to sobie wyschnie, pozaprawialiśmy te wszystkie puchy, kable wpuszczone. Można resztę przepuścić jutro, tu już poprzewiercane. Także będzie szybkie przerzucenie na tą stronę, później stąd tam, w kierunku skrzynki, która znajduje się tam. I czym tam, słuchajcie, i zakrywamy sufit. Nie wiem, co z tymi kablami, nie wiem, czy to się nie stanie coś podejrzanego, bo mamy całą płytę, którą powinniśmy tu wrzucić tak jak na tej ścianie. Nie? Wiecie, o co chodzi? Jeżeli elektryk później nie znajdzie tych kabli, nie wiem, spróbujemy je tam przerzucić w tamtą stronę i zobaczyć. Może on je po prostu połapie tam pod pół nad tym. Pomyślimy o tym jutro. W dupie to mam dzisiaj. Dzisiaj już koniec, także spadamy. Porobione, porobione. Zrobione, zrobione. Miłego wieczoru, dnia i poranka, kiedykolwiek to oglądasz, pamiętaj. <laughs> Obserwuj, <laughs> lajkuj, komentuj. Dziękuję. Cześć. Sprzedam wam jeszcze PS-a, nie? Wyobraźcie sobie, ja za dobrze niektóre prace wykonuję i to jest problem ogólnie. Bo <laughs> byłem na spotkaniu teraz u klientki na jej mieszkaniu, które wynajmuję. Nie na tym domu, którym ja robiłem tam łazienkę. I to było nie wiem ile lat temu, szczerze. 4 lata, 5 lat temu? Jakoś tak chyba. No, tam było robione. I słuchajcie, i od tamtej pory wszystko działa, tak? Zatelefonowała do mnie, bo ma problem na innej łazience. Bo w międzyczasie spróbowała z kimś innym rok temu. I po roku czasu, słuchajcie, ta łazienka, tam była tylko wymiana wanny, <laughs> zalali mieszkanie na dole. Podłoga zgniła, hydraulika wygląda trochę śmiesznie, wanna w ogóle nie została przyczepiona do tylnej części ściany. Noga, jedna z tych czterech nóg, na której opiera się wanna, bo nie ma żadnej ramki zrobionej w ogóle, tylko z przodu było na płytki, taka sztuka była zrobiona. <laughs> W ogóle wisi w powietrzu. Nawet już nie ma supportu, bo ta podłoga po prostu zgniła. I wyobraźcie sobie teraz pytanie, co robimy? Zaprosiła mnie tutaj na wycenę. Minimum to jest tylko wymiana panela z przodu, tak? Bo ona tam zasilowała, żeby nie ciekło. Czyli wiecie, no jak to z landlordami. Zrobią nic, może albo coś, ale tylko minimum.
<laughs> Albo zrobią całą łazienkę od nowa, nie? Więc no ona się nie uśmiecha, żeby zrobić całą łazienkę, ale raczej nie należy do landlordów, którzy nie zrobią nic, więc dałem jej dwie opcje. Co zrobi, to się dowiemy wkrótce, ale widzicie, jak to jest. Mogła zadzwonić do mnie. <laughs> Przynajmniej nie kombinowałbym, nie próbowałbym czegoś robić na sztukę, bo ta sztuka teraz wyszła jej bokiem. Zapłaciła gościa, zrobiła coś i musi zrobić jeszcze raz. Naprawić to, co ktoś zrobił. Także widzicie. Jak już robicie coś, to pomyślcie dwa razy, żeby było zrobione poprawnie. Może nie kosztować nie wiadomo ile, ale żeby ten człowiek, który wykonuje wam tą usługę, no sprawdźcie go, no. Sprawdźcie go, czy jest fachowcem w jakimś stopniu, czy ma portfolio, gdzie faktycznie ludzie, gdzie może się pochwalić tym czy tamtym i ewentualnie im większy projekt, skontaktujcie się z byłymi jego klientami, jeżeli już będziecie blisko podjęcia decyzji, żeby zobaczyć poprzednie projekty albo dowiedzieć się, czy wszystko jest dalej ok, nie? Bo to jest taka jakby gwarancja tego, że ten człowiek zrobi wam praktycznie dobrze usługę. I chyba myślę, że to jest najlepsze, jeżeli chodzi o spróbowanie wybrania budowlańca, nie? Jedźcie, sprawdźcie, albo przynajmniej skontaktujcie się z poprzednimi klientami. To też trzeba zweryfikować, czy oni są w ogóle klientami, żeby to nie była jakaś firma krzak, czyli nie wiem, kolega nagle odbiera telefon. I weźcie referencje, no. Nie słuchajcie tylko tej jednej osoby, jak ona to pięknie opowiada, tylko sprawdźcie sami. To jest najlepsze, co możecie zrobić dla siebie, żeby później nie borykać się z takimi problemami jak moja klientka. Także no nic, umówiliśmy się, zdecyduję, którą drogę obierze, da mi znać i umówię ją na tą robotę. Także pozdrawiam. Lecimy dalej.